Po tym natłoku informacji przeliczmy kilka zadań, a na pewno rozjaśni nam się w głowach. Zadanie pierwsze. Znajdź miejsca zerowe funkcji określonej wzorem. Podpunkt A. F od x równa się 4x minus 8. Co to jest miejsce zerowe funkcji? Miejsce zerowe funkcji to x, dla którego wartość funkcji równa się 0. Inaczej miejsce przecięcia wykresu funkcji z osią x. Aby znaleźć miejsce zerowe funkcji, wzór przyrównujemy do zera. Spójrzmy. 0 równa się 4x minus 8. Ósemkę przenosimy na drugą stronę z przeciwnym znakiem i otrzymujemy 4x równa się 8. Dzielimy obustronnie przez 4. Otrzymujemy miejsce zerowe. X równa się 2. Zobaczmy teraz na podpunkt b. F od x równa się x minus 3 razy x minus 2. Znowu przyrównujemy nasz wzór do zera. Całe równanie równa się 0 wtedy, gdy albo jeden nawias równa się 0, albo drugi. Przyrównujemy najpierw pierwszy nawias do zera, a później drugi. X minus 3 równa się 0 lub x minus 2 równa się 0. Otrzymujemy rozwiązania. X1 równa się 3 i x2 równa się 2. Jak widać, funkcja z podpunktu b posiada dwa miejsca zerowe w punktach 3, 0 i 2, 0. Funkcja z podpunktu a posiada jedno miejsce zerowe dla x równego 2. Zobaczmy, jak wygląda nasze kolejne zadanie. Tym razem mamy znaleźć miejsca zerowe funkcji i sporządzić jej wykres. Spójrzmy. Dziedzinę funkcji mamy podzieloną na trzy przedziały: x mniejsze od 5, x równe 5 i x większe od 5. Dla każdego przedziału obowiązuje inny wzór funkcji. Dla x mniejszych od 5 2x minus 4, dla x równego 5 0, dla x większego od 5 x kwadrat minus 36. Najpierw zajmiemy się miejscami zerowymi. Bierzemy pierwszy przedział, x mniejsze od 5. Obowiązuje wzór 2x minus 4. Przyrównujemy to zatem do zera. Czwórkę przerzucamy na prawą stronę z przeciwnym znakiem i otrzymujemy 2x równa się 4. Dzielimy obustronnie przez 2 i mamy x równa się 2. Musimy jeszcze sprawdzić, czy dwójka należy do naszego przedziału. Zgadza się. X mniejsze jest od 5. Zatem naszym pierwszym miejscem zerowym jest dwójka.
Teraz zobaczmy, co dzieje się z drugim wzorem. Tutaj nie mamy żadnego problemu, ponieważ od razu mamy miejsce zerowe. Dla x równego 5 wartość funkcji równa się 0. Zatem naszym drugim miejscem zerowym jest piątka. Spójrzmy teraz na trzeci przedział, x większy od 5. Obowiązuje wzór x kwadrat minus 36. Przyrównujemy to do zera. Możemy skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia i rozbić tą różnicę na dwa iloczyny. X minus 6 razy x plus 6 równa się 0. Mamy sytuację analogiczną do zadania poprzedniego. Tutaj nasze równanie jest równe 0 wtedy, gdy jeden nawias bądź drugi nawias jest równy 0. Po przyrównaniu jednego i drugiego nawiasu do zera otrzymujemy x równa się 6 lub x równa się minus 6. Niestety minus szóstka nie należy do naszego przedziału, czyli dla xów większych od 5. Odpada zatem z naszych kandydatów do miejsca zerowego. Ostatecznie otrzymujemy trzy miejsca zerowe. X1 równe 2, x2 równe 5, x3 równe 6. Teraz musimy pomyśleć, jak sporządzić wykres funkcji. Tutaj mamy wskazówkę. W celu wykonania wykresu funkcji należy obliczyć wartości dla kilku punktów. Na przykład dla x równego 7, należącego do przedziału, dla którego obowiązuje odwzorowanie x kwadrat minus 36, możemy zapisać f od 7 równa się x kwadrat, czyli 7 do kwadratu, minus 36 równa się 11. Dla x równego 0, należącego do przedziału, dla którego obowiązuje odwzorowanie 2x minus 4, możemy zapisać f od 0 równa się 2 razy 0, czyli 0 minus 4, równa się minus 4. Analogicznie możemy obliczyć wartości funkcji dla jeszcze kilku punktów. Zaznaczając te punkty w układzie współrzędnych, możemy zrobić wykres funkcji. Spójrzmy na ostateczne rozwiązanie. Tutaj dla x-ów większych od 5 obowiązywał wzór x kwadrat minus 36. Podstawiamy zatem kilka punktów i łączymy je linią. W tym miejscu mamy kółeczko puste, ponieważ nasz przedział to x większe od 5, a nie większe równe od 5. Dla x równego 5 kółeczko mamy zamalowane i wartość funkcji wynosi 0. Dla x'ów mniejszych od 5 obowiązywał wzór 2x minus 4. Po podstawieniu punktów i połączeniu ich w linię prostą otrzymaliśmy taki wykres.
Spójrzmy na zadanie trzecie. Chcemy określić dziedzinę funkcji. Zastanówmy się najpierw, co to jest dziedzina funkcji. Mówiąc najłatwiej, jest to zbiór tych x'ów, dla których nasz wzór ma sens. Patrzymy na licznik. Tutaj mamy pierwiastek. Jak wiadomo, wielkości pod pierwiastkiem muszą być większe bądź równe od zera. Robimy zatem założenie 3x minus 1 większe równe 0. Jedynkę przerzucamy na prawą stronę z przeciwnym znakiem i otrzymujemy 3x większe równe 1. Dzielimy obustronnie naszą nierówność przez 3 i otrzymujemy x większe równe od 1/3. Spójrzmy teraz na mianownik. Jak wiadomo, mianownik zawsze musi być różny od zera. Robimy zatem drugie założenie. X minus 1 razy x minus 2 musi być różne od zera. Rozwiązanie jest następujące. X różne od jedynki i x różne od 2. Teraz wyniki z poszczególnych założeń musimy zaznaczyć wspólnie na osi liczbowej. Zobaczmy. X większe równe od 1/3. Jest to przedział zaznaczony na niebiesko. X różne od jedynki, jedynka, x różne od dwójki, dwójka. Zatem dziedziną naszej funkcji jest zbiór x'ów należących do liczb rzeczywistych i zawierających się w przedziale od 1/3 do nieskończoności z wyłączeniem jedynki i dwójki.
Zadanie czwarte. Mamy zbadać, czy funkcja f od x równa się 1 przez x jest różnowartościowa i czy jest malejąca, czy rosnąca. Na początku musimy określić dziedzinę naszej funkcji. Jak widać, x znajduje się w mianowniku, czyli musi być różny od zera. Dziedzina funkcji to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem zera. Teraz sprawdzimy, czy nasza funkcja jest różnowartościowa. Wybieramy sobie x1 i x2 należące do dziedziny i różne od siebie. Podstawiamy te argumenty do wzoru na naszą funkcję i otrzymujemy f od x1 równa się 1 przez x1, f od x2 równa się 1 przez x2. Jak widać, nasza funkcja jest różnowartościowa, gdyż dla każdej pary liczb x1, x2 różnych od siebie, ich odwrotności również będą od siebie różne.
Sprawdźmy teraz, czy nasza funkcja jest malejąca czy rosnąca. Na początku zakładamy, że nasza funkcja jest rosnąca, czyli dla x'ów rosnących wartości funkcji nam rosną. Po przekształceniu naszej nierówności otrzymujemy x2 minus x1 przez x1 razy x2 jest mniejsze od zera. Jeśli ona jest spełniona, to funkcja jest rosnąca. Spójrzmy na licznik. Licznik jest zawsze większy od zera. Aby nasza nierówność była mniejsza od zera, wtedy mianownik musi być również mniejszy od zera.
Jest to spełnione wtedy, gdy x1 i x2 są różnych znaków. Wynika z tego zatem, że nasza funkcja jest rosnąca dla x1 i x2 różnych znaków, a dla x1 i x2 tych samych znaków, czyli albo dodatnich, albo ujemnych, nasza funkcja jest malejąca. Zadanie piąte. Zbadaj, czy funkcja f od x jest różnowartościowa. Dziedziną funkcji jest cały liczb rzeczywistych. Zakładamy, że funkcja f od x nie jest różnowartościowa. Wtedy dla x1 różnego od x2 f od x1 może być równe f od x2. Po podstawieniu naszych argumentów do wzorów na funkcję i przyrównaniu ich zgodnie z założeniem otrzymujemy minus x1 kwadrat minus 3x1 plus 2 równa się minus x2 kwadrat minus 3x2 plus 2. Przerzucamy prawą stronę równania na lewą i po odpowiednich przekształceniach, takich jak wykorzystanie wzoru skróconego mnożenia, otrzymujemy ostatecznie x1 minus x2 razy 3 dodać x1 dodać x2 równa się 0. Nasze równanie jest równe 0 wtedy, gdy jeden albo drugi nawias jest równy 0. Zobaczmy, pierwszy nawias nigdy nie jest równy 0, gdyż x1 jest różny od x2. Jeśli chodzi o drugi nawias, to możemy znaleźć takie x1 i x2, dla którego jest on równy 0. Spójrzmy, na przykład dla x1 równego minus 1 i x2 równego minus 2 nasz nawias jest równy 0. Wtedy funkcja nie jest różnowartościowa. Mamy zatem rozwiązanie zadania. Funkcja f od x nie jest funkcją różnowartościową. Przeliczmy teraz kilka zadań dotyczących funkcji kwadratowej. Pierwsze z nich przedstawia się następująco. Dla danej funkcji f od x wyznacz miejsca zerowe, współrzędne wierzchołka, sporządź wykresy funkcji f od x, wartość bezwzględna z f od x, f od wartości bezwzględnej z x i zbadaj liczbę rozwiązań równania f od x równa się m w zależności od parametru m. Wyznaczymy teraz miejsca zerowe naszej funkcji. Jak mówiłam wcześniej, aby wyznaczyć miejsca zerowe naszej funkcji, musimy obliczyć deltę, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego. Opisana jest ona wzorem b kwadrat minus 4ac. B to minus 8, a to 4, a c to 12. Podstawiając do wzoru otrzymujemy delta równa się 16.
Teraz, gdy mamy już obliczoną deltę, możemy wyznaczyć x1 i x2, czyli nasze miejsca zerowe. Otrzymujemy x1 równa się minus b minus pierwiastek z delta przez 2a, czyli 2. X2 równa się minus b dodać pierwiastek z delta przez 2a, czyli 6. Nasze miejsca zerowe to 2 i 6. Teraz przystąpimy do wyznaczenia współrzędnych wierzchołka funkcji. Wierzchołek funkcji oznaczymy sobie dużą literą W. Podstawiamy nasze liczby do wzorów na xw i yw i ostatecznie otrzymujemy współrzędne wierzchołka 4 i minus 4. Kiedy dysponujemy już tymi informacjami, możemy przystąpić do sporządzenia wykresu funkcji. Zobaczmy, co wiemy na temat naszej funkcji. Współczynnik a jest większy od zera, czyli ramiona skierowane są w górę. Miejsca zerowe znajdują się dla x równego 2 i x równego 6, a współrzędne wierzchołka to 4 i minus 4. Wszystkie te informacje możemy zaznaczyć w układzie współrzędnych. Otrzymujemy ostatecznie wykres. Zaznaczamy wierzchołek i miejsca zerowe. Ramiona skierowane są w górę. Przejdźmy teraz do punktu czwartego i piątego naszego zadania. Wykresów z wartością bezwzględną. Najpierw punkt czwarty. Aby otrzymać wykres wartość bezwzględna z f od x, wszystkie y ujemne muszą stać się y dodatnimi. Zatem dolną część wykresu, która przedstawia y ujemne, odbijamy względem osi x na część górną, dodatnią. Teraz wszystkie wartości naszej funkcji są dodatnie. Aby sporządzić wykres f od wartości bezwzględnej z x, wszystkie wartości dla x'ów ujemnych muszą być takie same jak dla x'ów dodatnich. Zatem nasz wykres musimy odbić względem osi y w lewą stronę. Oto efekt końcowy. Pamiętajmy zatem, robiąc wykres wartość bezwzględna z f od x, odbijamy ujemne y na część dodatnią. Robiąc wykres f od wartości bezwzględnej z x, wartości dla dodatnich x'ów odbijamy na x ujemne. Został nam ostatni podpunkt naszego zadania. Mamy zbadać liczbę rozwiązań równania f od wartość bezwzględna z x równa się m w zależności od parametru m. Tak wygląda zrobiony przez nas wcześniej wykres f od wartości bezwzględnej z x. Mamy rozwiązać takie równanie. F od x równa się m.
Można zobaczyć, że dla m mniejszych od minus czwórki nasze równanie nie ma rozwiązania. Gdy m jest równe minus 4, wtedy mamy dokładnie dwa rozwiązania. Są to wierzchołki naszej paraboli. Następnie dla m należącego od minus czwórki do dwunastki mamy cztery rozwiązania. Raz, dwa, trzy, cztery. W dwunastce następuje punkt graniczny i mamy raz, dwa, trzy rozwiązania. Powyżej dwunastki mamy dwa rozwiązania. Nasze wyniki można przedstawić w tabeli. Liczba rozwiązań i m. 0 dla m-ów mniejszych od minus 4, 2 dla m równego minus 4, 4 rozwiązania od minus czwórki do dwunastki, 3 rozwiązania dla dwunastki i 2 rozwiązania dla m większego od 12.